Drodzy mieszkańcy Żagania, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a po nich nowy 2023 rok. Już niedługo podczas wigilijnych spotkań, dzieląc się opłatkiem, będziemy składać sobie życzenia. Niech przy wigilijnym stole nie zabraknie miłości i zrozumienia, a po kolacji wspólnych kolęd i prezentów pod choinką. Nie zapominajcie o przygotowaniu dodatkowego miejsca przy stole dla niezapowiedzianego gościa. W nadchodzącym 2023 roku życzę Państwu przede wszystkim zdrowia i wiary w lepsze czasy. Niech spełnią się marzenia te małe i te wielkie. Życzę również dużo siły, tak bardzo potrzebnej nam w tych trudnych, opętanych wojną na Ukrainie czasach oraz powrotu do normalności. Musimy wierzyć, że nadchodzący 2023 rok będzie lepszy dla nas wszystkich. Niech na naszych twarzach zagości uśmiech, a w sercach zapanuje tak bardzo potrzebna nam wszystkim radość. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.